Dzień dobry, jesteśmy z firmy Ebicom i dzisiaj chcieliśmy Wam opowiedzieć o nowym systemie, który pozwoli Wam oszczędzać wydatki na energię elektryczną. Są ze mną dzisiaj Bartek Panic i Krzysiek Kowalczyk, nasi inżynierowie, którzy specjalizują się w tym systemie. I jest to rozwiązanie, które odpowiada potrzebom chwili. Do niedawna ceny energii elektrycznej na rynku były takie, że była to istotna pozycja w naszym budżecie, ale jakoś z tym potrafiliśmy sobie radzić. Natomiast to, co dzieje się od początku zeszłego roku, w tym roku i to, co zapowiadają prognozy na rok i na lata kolejne, powoduje, że wszyscy, począwszy od gospodarstw domowych, skończywszy na biznesie, musimy zwracać coraz baczniejszą uwagę na to, ile wydajemy na energię elektryczną. A ile wydajemy, widzimy po rachunkach na energię elektryczną. Natomiast to widzimy post factum, po zakończeniu okresu rozliczeniowego. My natomiast mamy rozwiązanie, które pozwoli Wam śledzić, planować i monitorować wydatki na energię elektryczną na co dzień online. Z czego składa się system? System składa się z dwóch dedykowanych elementów. Po pierwsze to specjalizowane mierniki, które dostarczamy Wam i pomagamy Wam ich w instalacji, a także aplikacja, która współpracuje z tymi, z tymi miernikami, przetwarza wszystkie informacje, prezentuje je Wam w, w postaci bardzo czytelnej, a także umożliwia przechowywanie i analizowanie danych na przestrzeni ostatnich dwóch lat. Jakie są podstawowe korzyści tego rozwiązania? Przede wszystkim bardzo prosta instalacja mierników. W odróżnieniu od tego, co konkurencja ma na rynku, w naszym przypadku de facto instalację można wykonać bez użycia narzędzi. Druga korzyść, która również wyróżnia nas na tle konkurencji, to kwestia prezentowania danych. Typowe mierniki wartości elektrycznych podają wartości w amperach, woltach, w kilowatogodzinach, a niezmiernie trudno przy dzisiejszej konstrukcji rachunków za energię elektryczną samodzielnemu klientowi przeliczyć te wartości na złotówki, na realne koszty. Nasze mierniki podają te wartości bezpośrednio w złotówkach. Co więcej, na rynku powstaje nowa kategoria klientów, to są prosumenci, czyli wszystkie, wszyscy klienci indywidualni oraz biznesowi, którzy posiadają swoje własne instalacje fotowoltaiczne. I nasze rozwiązanie w odróżnieniu od konkurencji umożliwia śledzenie przepływu energii w takiej instalacji przy pomocy tylko jednego miernika, tylko jednego zestawu mierników i jednej aplikacji, bez konieczności ręcznego monitorowania licznika energii elektrycznej, aplikacji inwertera instalacji P V oraz innych mierników zainstalowanych w sieci. U nas robi to jeden spójny system, prezentując czytelne, spójne dane i pozwala klientowi planować i monitorować zarówno zużycie, jak i produkcję swojej energii, tak by finalnie z sieci dystrybucyjnej i od spółek sprzedażowych kupować tej energii jak najmniej. Co składa się na takie zużycie, do tej pory klientowi było bardzo trudno zidentyfikować. Natomiast nasze rozwiązanie ma kolejne added value, kolejną korzyść, której nie ma konkurencja, czyli pozwala nie tylko powiedzieć na to, ile zużywamy energii w totalu, ale potrafi podać również rozbicie, na jakie konkretne urządzenia i sprzęty gospodarstwa domowego, jak to zużycie się rozkłada. Czyli wiemy dokładnie, ile zużywa nasza pralka, ile zużywa nasza zmywarka, ile zużywa nasza, nasza kuchnia.
także pomniejsze jednostki czy urządzenia jak, jak żelazka, ekspresy do kawy i tym podobne, bez konieczności instalowania mierników w każdym z tych obwodów. Jeden miernik zainstalowany na przyłączu instalacji w szafie rozdzielczej całości instalacji potrafi dokonać przy pomocy algorytmów sztucznej inteligencji rozbicia tego zużycia na poszczególne urządzenia i dzięki temu wiemy, ile energii zużywamy nie tylko w totalu, ale także z podziałem na poszczególne urządzenia. Dzięki temu możemy planować, które z urządzeń wykorzystywać mniej lub bardziej intensywnie, po to, by finalnie ograniczać sobie zużycie, ograniczać koszty zakupu energii. Co więcej, możemy również planować wykorzystanie tych urządzeń w skorelowaniu z produkcją naszej fotowoltaiki, czyli planować włączenie tych urządzeń, które zużywają najwięcej energii w tych godzinach, w których fotowoltaika produkuje nam tej energii maksymalnie i dzięki temu minimalizować ilość energii używanej z sieci. No i ostatnie z takich podstawowych korzyści, które daje nam to rozwiązanie, również czego nie dają systemy konkurencyjne, to proaktywność. Najczęściej dzisiaj o kosztach energii elektrycznej dowiadujemy się w momencie, kiedy przychodzi rachunek i to najczęściej ten rachunek zbyt wysoki. Tak czy inaczej, niezależnie od działań, które podejmiemy, ten rachunek, który już dostaliśmy, musimy zapłacić. W przypadku naszego systemu, system daje nam informację na bieżąco, zanim taki jeszcze rachunek zostanie wygenerowany. Możemy sobie planować budżet, możemy sobie planować wysokość środków, które chcemy przeznaczyć na energię elektryczną i tak planować wykorzystanie energii, żeby tych budżetów nie przekroczyć. System jest proaktywny, ostrzega nas, posiada wbudowane alarmy, dzięki którym możemy nie zostać zaskoczeni wysokimi cenami czy wysokimi kosztami, możemy zostać ostrzeżeni w porę, jak tych kosztów uniknąć. To teraz dwa słowa o systemie. Mówiłem o tym, że system jest prosty w instalacji. Opowiedz w kilku słowach, jak instaluje się mierniki w, w naszej sieci, w instalacji domowej czy instalacji biura.
Jasne. A więc tak, mierniki mają bardzo prostą instalację. Mamy głównie dwa mierniki. Jeden to jest Wibeee One, który jest jednoczęściową, jednoczęściowym urządzeniem i po prostu miernik za pomocą magnetycznych adapterów jest wpinany w bezpiecznik, który jest osadzony na szynie D I N i po prostu go wpinamy na, na zabezpieczenie i to jest cała, cała praca przy Wibeee One. Natomiast przy Wibeee Boxie składa się z dwóch elementów. Jednym to jest nasz box, a drugi to cewki Rogowskiego, które zakładamy na przewody elektryczne doprowadzone do bezpiecznika. Także nie trzeba rozpinać całej instalacji, możemy to zrobić bezpośrednio, cewki są rozpinane i to jest cała, cały proces instalacji tak naprawdę.
Urządzenia są zamienne i stosownie do tego, które z nich, jak wykonana jest instalacja elektryczna w naszym budynku, możemy sobie dobrać rozwiązanie Wibeee One lub Wibeee Box stosownie do projektu rozdzielni, jak i obciążeń, które w tej rozdzielni występują. No tak, mierniki to jedno, ale dwa to warstwa prezentacji danych, warstwa ta, z którą styka się użytkownik, dzięki której może fizycznie tą ilość energii pobieranej ograniczać i oszczędzać koszty. Krzysiu, opowiedz nam parę zdań, jakie są najważniejsze korzyści i zalety tej aplikacji, w jak, jakie informacje klient może wyciągnąć.
Samo korzystanie z aplikacji jest dosyć przyjemne, dlatego że mamy dostęp i prze, e, przez przeglądarkę internetową, jak i na samej aplikacji w telefonie. Tutaj jest i dostępne na iOSie, jak i na Androidzie, więc każdy ma do tego dostęp. Dodatkowo aplikacja jest tak fajnie zbudowana i w przejrzysty sposób, że jesteś w stanie widzieć, ile zużyłeś w poprzednim miesiącu i ile za to zapłaciłeś. Dodatkowo przewiduje do tego momentu, ile zapłacisz yy, za prąd i ile przewidujemy do końca miesiąca, ile zapłacisz. Dzięki temu jesteś w stanie sobie ustalić budżet, że może jednak będę oszczędzał bardziej. Na to, dodatkowo jesteś w stanie, jeżeli masz panele fotowoltaiczne, jesteś w stanie zobaczyć, ile w danym momencie produkuję i ile zużywam. Dzięki temu jest w bardzo prosty sposób sobie dopasować zużycie do produkcji. Dużą zaletą jest też to, że ma cały system taryf. Dzięki temu, że każdy użytkownik jest w stanie sobie znaleźć swoją taryfę, którą ma normalnie w domu, bez większego problemu będzie w stanie wybrać swoją odpowiednią i wszystkie ceny, które będziemy mu wskazywać, będą to jego rzeczywiste ceny. Dodatkowo dużą zaletą jest to, że jesteśmy w stanie sobie użyć alarm, ustawić alarmy. Dzięki temu w przypadku, kiedy będziemy przekraczać pięć kilowatogodzin na dzień, system nas poinformuje i może nas to zachęcić do oszczędzania i zmieszczenia się w limicie rocznym dwa tysiące kilowatogodzin. A największą zaletą końcową jest to, że widzimy, jakie urządzenia ile pobierają prądu i dodatkowo dzięki temu, dzięki tym taryfom jesteśmy w stanie zobaczyć, ile to będzie kosztowało.
Bardzo fajnie, bardzo czytelne korzyści. To, co Krzysiek podkreślił, to są te dwie najważniejsze elementy, czyli po pierwsze kwestia odzwierciedlenia informacji już w postaci czysto monetarnej, czyli klient wie, ile, jakie koszty realnie poniesie, ile będzie musiał zapłacić, nie będzie musiał przeliczać żmudnie kilowatogodzin przez wszystkie stawki w taryfach, bo te taryfy są już przygotowane i na rynek polski mamy przygotowanych kilkanaście taryf odzwierciedlających te najpopularniejsze umowy zawierane na energię elektryczną przez klientów i przez prosumentów. A także druga kwestia, czyli kwestia ostrzeżeń i alarmów, czyli to, że klient nie, nie, nie zostanie zaskoczony wartością rachunku za energię elektryczną, tylko w sytuacji, kiedy zużycie na przykład gwałtownie rośnie, przekracza pewne ustalone wartości, system go ostrzeże. A jakie to są wartości, jakie alarmy, klient ma pełną możliwość definiowania sobie tych alarmów we własnym zakresie. Wspominaliśmy też wcześniej o dodatkowej korzyści tego rozwiązania, czyli możliwości podziału zużycia i podziału kosztów tego zużycia już na poszczególne urządzenia w domu, po to, żebyśmy my jako użytkownicy na końcu wiedzieli, ile zużywają nasze poszczególne sprzęty A G D, ile kosztuje realnie ich wykorzystanie. Bartku, powiedz o tym parę słów więcej, w jaki sposób jest to w systemie realizowane.
Funkcja, o której wspomniałeś, nazywa się dezagregacją.
Pozwala ona nam na pokazanie zużycia urządzeń w naszym gospodarstwie domowym. Skąd system to wie? Przez wykorzystanie sztucznej inteligencji. Rozróżniamy jakby trzy mo- modele w aplikacji, które rozbijają nasze urządzenia. Pierwszym modelem jest to, że system sam uczy się naszych urządzeń. Wskazujemy mu tylko, jakie urządzenia posiadamy w gospodarstwie domowym i jakby on sobie je sam wykrywa. Kolejnym modelem jest nauczanie ręczne. System przy dodaniu pewnej grupy urządzeń będzie prosił nas o dwu-, trzykrotne włączenie tego urządzenia, żeby mógł sobie sprawdzić przebieg i jak to urządzenie pracuje. Trzecim modelem jest model, który aplikacja nas zapyta, czy dane urządzenie było włączone o danych godzinach. Za pomocą tego nauczy się po prostu naszych urządzeń i w ten sposób będziemy widzieli, tak jak, tak jak już wcześniej wspomniałem, rozbicie naszych urządzeń w gospodarstwie domowym.
To, o czym opowiada Bartek, jest o tyle istotne, że urządzeń takich jak mamy w domu na rynku jest bardzo duża ilość. One mogą mieć różne charakterystyki zużycia energii elektrycznej i ten algorytm, który przedstawiał Bartek, pozwala po pierwsze systemowi douczyć się do specyfiki naszych urządzeń, nie do jakichś standardowych modeli, które są uśrednione, ale właśnie naszej lodówki, naszej pralki, naszej zmywarki. Co więcej, rozwiązanie potrafi douczyć się do naszych nawyków i naszej specyfiki wykorzystania tych urządzeń. To jest to, o czym mówił Bartek, że system pyta o potwierdzenie, czy w danych godzinach wykorzystywaliśmy zmywarkę, żelazko, pralkę czy cokolwiek. Dzięki temu w jakiś sposób system potrafi odwzorować nasze, nasze zachowania i wie wtedy z większą dokładnością, które urządzenia były w danym momencie wykorzystane, a my finalnie dzięki temu procesowi interakcji z systemem potrafimy uzyskać bardziej szczegółowe i bardziej precyzyjne informacje, ile energii zużywamy z podziałem na poszczególne urządzenia, a dzięki temu możemy lepiej zaplanować wykorzystanie tej energii, tak by kupować jej finalnie od jak najmniej z sieci dystrybucyjnej. Bardzo Wam dziękuję za to techniczne przedstawienie tych elementów. Na koniec myślę, że krótkie podsumowanie. Mamy system, który jest systemem unikalnym na rynku. Na rynku polskim dzisiaj nie ma systemu konkurencyjnego, który miałby te wszystkie funkcje w ramach jednego rozwiązania. Mamy rozwiązanie, które jest adekwatne zarówno dla mieszkania w bloku, dla domu jednorodzinnego, dla firmy handlowej, sklepu, dla biura, dla firmy usługowej, a także dla mniejszych i średnich zakładów przemysłowych, bo dla każdego z tych segmentów jest dedykowany specjalny miernik, który odpowiada wielkości zużyć i charakterystyce zużycia. Potrafimy takie mierniki dostarczyć Wam wraz razem z aplikacją, razem z systemem w detalu, czyli do zainstalowania w jednej lokalizacji czy w kilku lokalizacjach, ale jeżeli jesteś instalatorem P V, jeżeli prowadzisz działalność typu sprzedaż energii elektrycznej masową, jeżeli jesteś deweloperem bądź firmą, która obsługuje nieruchomości, możemy przygotować dla Ciebie dedykowaną linię mierników z Twoim logotypem oraz dedykowany tenant aplikacji, Jeżeli sobie odpowiednio napiszesz politykę przetwarzania danych, będziesz miał wgląd w dane swoich klientów, które są podłączone w Twoim tenancie aplikacji, dzięki czemu dostarczysz wartości i korzyści, o których mówiliśmy nie tylko dla klientów końcowych, ale również będziesz mógł przetwarzać wszystkie informacje tych klientów końcowych z korzyścią dla siebie i będziesz w oparciu o to mógł lepiej dedykować i oferować im produkty upsellowe i cross-sellowe, monetyzując całość, całość instalacji, całość wdrożenia z korzyścią dla siebie. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Bartek Panic.
Krzysztof Kowalczyk.
Wojciech Lapa, Ebicom. Do zobaczenia i do usłyszenia.